Witam wszystkich z tej strony Pablo, a to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Skyrim, w którym to będę wam pokazywał podstawowe misje u towarzyszy, jak i zaczniemy troszkę główny wątek w Białej Grani. A więc zapraszam do oglądania. Dobrze, w ostatnim odcinku byliśmy w Czarnym Głazie, gdzie rozwiązaliśmy parę zagadek, zabijaliśmy kilka truposzy i czas na pójście do Białej Grani. Tak jest, a więc robimy trip do Białej Grani. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, skakać tutaj. Nią. Płyń. Po drodze jeszcze spotkamy towarzyszy, ale to wszystko zaraz zobaczycie. Pokażę wam, gdzie jest ich siedziba i tak dalej, i tak dalej. A więc let's go! Nią. Crab. Dobry. Uwolnij i podziel się przedmiotami. Coś ci może dam. Jakąś broń. A masz. Niech moc będzie z tobą, gromowładny. Nią. Trzymaj się. Oh yeah. To jest Biała Grań. Tutaj jak widzicie. To całe, że tak powiem, miasto. Dobrze, udajemy się dalej. Motyl! Nie ma motyla. Motyle skrzydło dodano. Biegnij. O! Giancik! Przerzuciłem się trochę na łucznictwo. Myślę, że tak samo zmienię trochę tryb gry z dwuręcznej broni na tarczę i miecz. Jeszcze nie wiem, czy tak zrobię, ale tak myślę, ponieważ bardzo ciężko się gra na razie dwuręczną bronią. And shit!
How do you feel? I think you might be sick.
Klękaj do miecza.
Handle yourself well.
Co powiesz?
You could make for a decent shield, brother.
Nic nie powiesz? Czemu nic nie powiesz? Co to jest?
An outside, an order of they show up to solve problems if the coin is good enough.
Tarczownicy. Mogę do ciebie dołączyć?
Not for me to. The old man's. If you Go to him.
Fight with us and you'll have stories to tell.
Oh yeah.
Come up to your vassal, if you're worth anything in a fight.
Ale żeś się schlał. No powiedzmy, że dobra. Ziemniaki, ziemniaki, ziemniaki. Kurczaki, ziemniaki, ziemniaki. A opierdzielę im całe pola kurczaków i ziemniaków. Miau. Dawaj. Jak grabisz to po całości. Por i kapusta. Niu, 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 niu. Jestem rasowym rolnikiem. Dobrze. Lecimy dalej. O. Co to? Chyba krety macie. Dobrze. Koniec tej zabawy. Tutaj był pierwszy motyw, gdzie spotkaliście, że tak powiem, towarzyszy.
This horse is not on the wind today.
Bad day.
Możecie sobie pogadać z główną, jakby jedną z głównych panienek.
An order of and we show up to solve problems if the coin is good enough.
Tutaj jest mała ekipa właśnie towarzyszy, która właśnie idzie teraz do Białej Grani, do swojej siedziby, do której my też później pójdziemy. W Skyrim macie różne środki transportu. Nie tylko możecie iść z buta, ale możecie również,
Got the fleetest steeds in all of Skyrim.
że tak powiem, jako transport używać konia, to możecie kupić o tego pana, bądź po prostu zapłacić woźnikowi, który was zawiezie w miejsca,
Need a ride? I can take you to any of the hold captives. Where do you want to go?
w jakieś tam miejsca, jak widzicie tutaj 50 sztuk złota, 20 i tak dalej. I on was pozawozi do różnych miejsc, żeby nie tracić czasu na, że tak powiem, bieganie, jeżeli ktoś oczywiście nie lubi eksplorować mapy i tak dalej.
Day.
Ja jestem innego, że tak powiem, zdania i lubię po prostu sobie pobiegać po całej mapie. Dobrze. Oczywiście jest jeszcze coś takiego jak szybkie przemieszczanie się. Jeżeli odkryjecie dane miejsce na mapie, możecie po prostu kliknąć na ten obiekt, na to miejsce i się szybko przeniesiecie w to miejsce. Dobrze, już jesteśmy prawie w Białej Grani. Teraz będziemy gadać ze strażnikiem.
Halt. City's closed with the dragons about.
Hold.
Official business only.
City's closed. Nie wybierajcie tej opcji płacenia, najmniej opłacalna, ponieważ on się da przekonać.
Fine. But we'll be keeping an eye on you.
Widzicie, wystarczy przekonać i nie musicie ani tracić pieniędzy, ani, że tak powiem, go wnerwiać. Po prostu płacicie, że tak, przepraszam, po prostu przekonujecie gościa i macie wejście, nie? A do tego, jak widzicie, urosła mi retoryka.
Okej, jesteśmy już w Białej Grani.
We'll pay whatever it takes, but we must have more swords for the Imperial soldiers.
Spójrzcie na te wspaniałe budowle, które tutaj są.
Just can't fill an order that size on my own.
Oczywiście kultura jest też, że tak powiem, inna trochę niż u nas.
Why don't you swallow that stubborn pride of yours and ask Eorlund Greymane?
Nie no dobra, zwałę sobie robię.
I'd sooner bend my knee to Ulfric Stormcloak.
Tutaj macie kowala,
Besides, Greymane would never let you steal for the Legion.
który wam, jeżeli nie pójdziecie do wcześniejszego kowala w Rzecznej Puszczy, tutaj macie kowalkę, która wam może pomóc właśnie w nauce kowalstwa w taki sposób, że będziecie mieli wytłumaczone kowalstwo od podstaw.
Have it your way. I'll take the job, but don't expect a miracle.
Również możecie wejść na mój kanał, gdzie znajdziecie tam w moim, że tak powiem, na mojej liście filmów, które przesłałem, jeden film właśnie o kowalstwie i alchemii. A to jest piec hutniczy, o którym kiedyś wspominałem. Nie wszyscy właśnie o tym wiedzą. Taki piec hutniczy służy do przetapiania, że tak powiem, materiałów. Tutaj sobie możecie ładnie przetapiać sztabki, czy tam nie sztabki, po prostu jakieś rudy żelaza, czy różne takiego typu materiały na prawdziwe sztabki, z których później możecie robić bronie, zbroje i tak dalej.
Got some good pieces out here if you're looking to buy. More If you wish to hunt with me, you're free. Eyes.
Ok. Co by tu jeszcze powiedzieć? No już jesteśmy w tej Białej Grani. Nareszcie, bo bardzo dużo, bardzo długo <laughs> nie byłem tutaj od początku gry. Mogłem przyjść tutaj wcześniej oczywiście, ale wolałem sobie zrobić kilka zadań jeszcze pobocznych i w ogóle poeksplorować inne miejsca niż tutaj przyjść od razu. Bo jestem gościem, który po prostu woli sobie pograć długo niż walić główny wątek od razu z mostu i, że tak powiem, niezbyt się z tej gry cieszyć.
You look worse than I feel.
Ja osobiście wolę pograć bardzo długo. Ok, tutaj mamy całą budowlę, siedzibę towarzyszy, do których sobie wejdziemy. Jarwaskar. Jarwaskar, tak właśnie. Wchodzimy do Jarwaskaru, gadamy z kolesiem i pytamy się, czy nas przyjmie do ów gildii.
Those two at it again? Watch the eye.
Tu się widzimy, ktoś bije. Przepraszam. Bijesz kobietę, świnio? Chcesz zginąć, motherfucker? Ale widzę cię trzaska, ty. Załóż mu. Go for it. Go for it. Go for it. Bitches, go for it. Yo. Dobra, będziemy. O.
Don't mind them.
Kim są towarzysze?
Working out some issues.
Mogę dołączyć do towarzyszy.
You think you have what it takes. Lucky for you.
Who knows?
Muszę porozmawiać z Kodlakiem, który znajduje się na dole.
Keep a sharp eye out.
Tutaj jest cała siedzibka ich, jak widzicie, całkiem przyjemnie, przytulnie i ciekawie. Mogę ukraść? Nie, fuck. Tutaj idziecie sobie ładnie na dół. Do kwater, gdzie znajdziecie sobie szefa i założyciela ów gildii. Oczywiście mojej ulubionej, bo jak żeby towarzysz Pablo nie mógł być w towarzyszach, bądź nie lubię towarzyszy.
But I still hear the call of the blood.
We all do. It is our burden to bear.
Pizza!
But we can overcome.
Woo!
You have my brother and I, obviously.
Widzę sobie ładną imprezkę tutaj zrobiliście.
But I don't know if the rest will go along quite so easily.
I nie zaprosiliście mnie. Świnie.
Leave that to me. A stranger comes to our hall.
Zostaw to mnie, ale o co chodzi? No tak.
Greetings, outsider.
Chcę dołączyć do was.
Yes, perhaps. A certain strength of spirit.
O ho, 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 ho.
Master, you're not truly considering accepting him.
Zamknij się.
I am nobody's master, Vilkas. And last I checked, we had some empty beds in Jorrvaskr for those with a fire burning in their hearts.
Uuu. Nie chcesz mnie? Świnia. O dechy.
Apologies.
Wow!
But perhaps this isn't the time. I've never even heard of this outsider.
Holy crap. No.
Sometimes the famous come to us. Sometimes men and women come to us to seek their fame.
Talk to the school, my friend.
It makes no difference. What matters is their heart.
And their eye.
Of course. How are you in battle, boy?
Przede mną jeszcze wiele nauki.
That's the spirit. Vilkas here will get started on that.
Dobrze.
Vilkas, take him out to the yard and see what he can do.
Om niam, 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 niam. Chodź. Idziemy. Będzie tego. Idziemy się bić. Trochę tutaj wam, że tak powiem,
Oh, I'm just a servant, dear. You want to talk to I'm sure.
powykupiałem się, ale chodziło o to, że główny szef towarzyszy Kodlak zgodził się jakby mnie przyjąć na okres tak jakby próbny na razie, czyli mam iść pokazać, że tak powiem, co potrafię i walczyć z tym oto mężnym człowiekiem. Wilkas. Biegnij, biegnij, zaraz ci zleję dupę. Let's go.
Not here. Out in the yard.
No dobra, dobra, wychodź. Idziemy na solo show. Hełm. Dam, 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 dam. Dawaj. Lecim. Bo marnujemy czas.
Łoń. Dobrze, jesteś taki twardy, to ciekawe, zobaczymy, czy wytrzymasz opór mojego pięknego młota, który wyląduje na twojej czaszce.
The old man said to have a look at that. Let's do this. Just have a few swings at me so I can see your form. Don't worry, I can take it.
Dawaj. Ale ty coś ćpałeś, gościu.
Just might make it.
Bij. Jep. I co?
Not bad. Next time won't be so easy.
Hehe.
You might just...
To się nazywa pierdolnięcie.
Here's my sword.
Zgięło cię.
Go take it up to Eorlund to have it sharpened. And have probably worth more.
Świnia jeszcze mnie wykorzystuje.
Not bad.
Chcesz zginąć?
Next time won't be so easy.
Ho, ho, ho. Nie bądź taki cwany. Dobrze. Dostaliśmy zadanie od niego dalsze. Muszę dać miecz temu oto kowalowi w niebiańskiej kuźni. Hej! To jest, że tak powiem, niebiańska kuźnia. Pokażę ją wam z daleka. Tak to wygląda. Fajna, fajna. Najlepsza, że tak powiem, kuźnia, która dodaje bonusiki.
What brings you here?
Tam, tam, tam biegam po lawie, biegam po lawie, tam, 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 tam.
Can be hard to
W której właśnie możecie sobie pokuć różne rzeczy.
Guess that comes.
Podobno jest zaklęta.
Exactly.
Tara! Jeszcze do tego macie książeczkę tutaj, więc polecam tu przyjść
When you heavy weight swinging up
What brings you here?
i używać tej kuźni. To jest oczywiście kowal główny.
I'm guessing you're the newcomer.
On współpracuje z towarzyszami, więc okej.
That attitude would... Around here, you'll want to learn to live your own life.
Dobrze, to pogadamy sobie z nim.
Well, Kodlak is the Harbinger.
Gadamy, kto tu rządzi i tak dalej.
And he...
Jesteś towarzyszem, on powie, że tylko współpracuje z nim i tak dalej.
Not... My name is Eorlund Grey. I have a favor to ask. I've been working.
Oczywiście to daje nam następne zadanie.
My wife is in mourning, and I need to get back to her soon. I'd be much obliged if you could take this to A. This isn't a command, just decency. Help out an old blacksmith.
Wniosek tylko pomóż staremu kowalowi, muszę wrócić do pracy.
I've got to get back to my work.
Teraz się trochę zagapiłem i dokładnie nie zobaczyłem <laughs> o czym chodzi w tym zadaniu. Nie to. To też nie to. Do broni, to musi być to. Oddaję litarczę. Legendarna grupa pięknych. Oh shit. Nie to. A Aela to jest pewnie w środku. Uff. Jak kiedyś tak skoczyłem, to się prawie zabiłem, więc na szczęście nie musiałem nagrywać tego odcinka z powrotem, bo już miałem kilka takich wpadek, które mnie naprawdę zirytowały.
I suppose.
I'd be dead if not for Vignar.
Gdzie jest ta panienka?
He took me in and helped me turn my life around.
To jesteś ty? Nie. To jest jakaś Aela. Come on.
Musimy znaleźć jakąś panienkę, żeby się dostać do, że tak powiem, towarzyszy. No gdzieś tu miała kwaterę.
Are you feeling all right, dear? You look...
Hello! Jest!
If you wish to hunt with me, your Ysgramor himself...
Dobrze, dobrze. Mam twoją tarczę, proszę bardzo.
Ah, good. I've been waiting for this. Good to see you made it up here. You need something?
Kind of weapon do you
Zrobiłem
I'll take my leave.
know this Some training in the yard with Vilkas.
podstawowe dwa zadania dla nich. Ciekawe co powie.
I hear you have spirit. This is good.
Quite fresh.
You may yet join our number.
Don't let Vilkas catch you saying that.
I can get in and out before you have one swing.
Super!
Do you think you could handle Vilkas in a real fight?
O, tutaj dostaniemy następne zadanie od niej. Zabij go, zanim jeszcze będzie.
Whoa, ease up there. I like your fire, though. You'll make a fierce... Here, let's have Farkas show you where you'll be resting your head.
Okej. Dawaj. Gdzie jest moje wyro? To jesteś ty.
Did you call me?
No.
Of course we did, Icebrain.
Chodź, murzynie.
Show this new blood where the rest of the whelps sleep.
I tak jestem ładniejszy od ciebie.
New blood. Oh, I remember you.
Fucker.
Come on, follow me.
Trochę kultury jebany.
All these young guns scattering around.
Idziemy.
Worried one of them is going to take your place?
Skjor and Aela
One of them might
No, no, dalej.
like to tease me, but they're good people.
try. That's not what I'm worried about.
They challenge us to be our best.
Masz, gościu, fajną zbroję.
They might get themselves killed.
Zabić cię?
Bye.
Nice to have a new face around.
Żeby ją dostać.
It gets boring here
They should be so lucky.
Cwany.
sometimes.
Też będę musiał sobie właśnie chyba kowalstwo trochę podbić i zacznę chyba,
This can be a rough life. The quarters are up here.
Yes?
Just pick a bed and fall in.
stworzę sobie zbroję, bo w tej naprawdę
I haven't seen you before, have I?
Someone will keep the place
już mi się
Have we met?
clean.
powoli nudzi chodzić i się robi słaba.
She always has.
Forgotten.
All right, so here you are.
Dziękuję bardzo.
Looks like the others are eager to meet you.
Mamy wyrko gdzieś tutaj.
Come to me or Aela if you're looking.
Yes, yes, I haven't got all day.
Once you've made a name for yourself, Skjor and Vilkas might have things for you to do.
Chowaj to. Ja nie pamiętam, które. Odejdź. Któreś z tych wyrek jest moje.
Good luck. Welcome to the Companions.
What do you want?
By the way, if you're looking for something to do, I've gotten a letter about it.
Wow, ho, ho. Gadam ze ścianą. Uwielbiam te bugi.
I don't know it. I just need you to talk.
Tak jest.
No more than that. I don't want to hear about a kill. Get to it. By the way, if you're looking for something to do.
To jest... No i muszę kogoś zastraszyć teraz, następne zadanie. Jak widzicie, początek nie jest zbyt skomplikowany i te misje nie są jakieś trudne, więc na pewno sobie poradzicie z tym wszystkim. Dla osób, które lubią sobie trochę, że tak powiem, pożyczyć od nich rzeczy, możecie tutaj właśnie przyjść i skroić kilka itemów. A jeszcze, że mam czas, to obalimy jedną, nie obalimy jednej teorii, tylko po prostu potwierdzimy tą teorię, jaką jest koszyk na głowie.
Wiele osób, jedna osoba czy tam kilka po prostu pytało mi się, czy jest taka opcja, że jeżeli ktoś będzie miał koszyk na głowie, to widzicie, mogę sobie chodzić, po prostu wykryto mnie, ale jestem na razie w ukryciu i jeżeli osoba ma koszyk na głowie, to nie widzi, co robię, czyli zaraz coś ukradnę, tylko co by tu ukraść?
Some nights I dream under the mists of Sovngarde.
Tą książeczkę, załóżmy. To już nie, ale jeszcze mieszek sobie ukradniemy. I co by tu jeszcze sobie skroić? Jest tutaj serce Daedry, właśnie schowane, tutaj powinno być na stole, może spadło, nie wiem. Ale też poradzam wam, potrzebne jest później do zrobienia zbroi daedrycznej bądź miecza. Też polecam tutaj przyjść i sobie zabrać te rzeczy. Oczywiście mieszek sobie bierzemy. Wiem, jako towarzysz nie powinienem tego pokazywać ani robić, ale jako,
When you get to be my age, you'll come to miss the smell of blood.
że to później będzie moje, <laughs> to nie będziemy się po prostu kłócić. Jak widzicie, trochę to śmieszne, ale fajna opcja. Możecie sobie właśnie włożyć kolesiowi koszyk na głowę i pokraść trochę rzeczy bez żadnego problemu. Dobrze, wychodzimy stąd już.
Are you feeling all right, dear?
Spędziłem tu już dużo czasu na teraz.
You look a little ill.
Czas iść do zamku i pogadać z królem.
Be careful.
I to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Co chciałem wam właśnie pokazać jeszcze? To chyba to będzie. Jeszcze idziemy pogadać sobie właśnie z królem.
Tomorrow. What then?
Czy tam jak on się tam nazywa?
Do the elves take your clothes?
Jarl. Który nam powie, co mamy dalej robić. Mieliśmy z nim pogadać. Taka była misja od początku. Więc nie będziemy owijali w bawełnę i po prostu tam pójdziemy. Do Smoczej Przystani. Open to. <clears throat> Dalej, dalej. Mógłbym powycinać te kawałki, kiedy się przenoszę przez drzwi, ale już nie będę tego robił.
What do Nothing?
Uuu.
My lord, please.
Panienka.
This is no time for rash
Chcesz się bić?
What's the meaning of this interruption?
action. I just think we need more information.
Jarl Balgruuf is not receiving visitors.
Trochę szacunku.
I just...
As Housecarl, my job is to deal with
Dawaj to.
Who's this then?
all dangers that you know about Helgen. The Jarl will want to speak to you personally.
Mówimy tutaj, co się działo i tak dalej.
Approach.
Będziemy teraz rozmawiać z królem.
So, you were at Helgen. You saw this dragon with your own eyes?
Co się działo właśnie w Helgen i uświadamiamy go, co się stało.
Really?
Tu troszkę, że tak powiem,
You're certainly forthright about your criminal past.
pojedziemy cesarskim,
But it's none of my concern who the Imperials want to execute.
ale oczywiście,
Especially now.
jak wiemy,
What I want to know is what exactly happened at Helgen?
ten Jarl, szef, jest cały czas neutralny i praktycznie będzie neutralny po żadnej stronie
Smear Irileth was right. What do you say now, Proventus?
na razie, więc ani nie jest po stronie cesarskich, ani gromowładnych.
Shall we continue to trust in the strength of our walls against the dragon?
Nie chce brać żadnego miejsca pomiędzy tą potyczką tych dwóch właśnie gildii.
My lord, we should send troops to Riverwood at once. It's in the most immediate danger. If that dragon is lurking in the mountains.
The Jarl that is a provocation. He'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack him.
Tutaj wynika z tego, że król jest przestraszony trochę i nie wierzą mi, że właśnie coś takiego się stało.
Not.
No.
I'll not stand idly by while a dragon burns my hold and slaughters my people.
Ale powoli już, jak widzimy, przekonuje się i posłuchał mnie.
Irileth, send a detachment to Riverwood at once.
Yes, my Jarl.
Let's go!
If you'll excuse me, I'll return to my duties.
Here. There is God.
Tutaj dostaliśmy stalową zbroję.
Let's go find Farengar, my court wizard.
Oh yeah! Pięknie.
I serve Jarl
Nie trzeba
He's been looking into a matter related to these
Balgruuf as
przynajmniej patrzeć, że tak powiem, w ten.
dragons and rumors of dragons.
Proventus, you must help me.
Nie będę musiał tworzyć zbroi.
I need to convince my
Come to Dragon's Reach to discuss the ongoing hostilities, like the rest of the Great War.
Jeszcze pogadamy sobie z magiem, bo mieliśmy takie zadanie.
Hmm?
What? Project? You think you could help me?
Jarl twierdzi, że potrzebujesz pomocy.
I really don't think so. The Jarl can be found in Farengar Hall,
Dalej.
I think I found someone who can help you with your...
probably sitting on his Jarl's throne.
No i mówiłem, że chcesz ze mną gadać.
Not over here in the wizard's laboratory.
Go ahead and fill him in
Więc
It seems this...
with all the details.
Ah, indeed? Well, when I say fetch, I really mean delve into a danger.
się słucha, jak mówię, człowieku.
Straight to the point, eh?
Gdzie mam iść, co mam przynieść?
I learned of a certain stone tab. Go to Bleak Falls Barrow. Find this tablet, no doubt
Jako że byliśmy już w Czarnym Głazie, jak widać dobrze, że tam poszedłem wcześniej, bo nie będę musiał latać 5 razy i zmieniać pozycji.
bring it to me. Simplicity.
Po prostu od razu oddam mu i, że tak powiem, będę miał zadanie zakończone chyba. Gdy zabiliśmy tamtego ostatniego jakby bossa, który wyszedł z trumny, jak pamiętacie, kiedy byłem w Czarnym Głazie, on miał przy sobie kamienną tablicę.
Ah, the Dragon Stone of...
Teraz wam pokażę, jak ona wygląda. Oj, chyba mi już ją zabrał, to wam nie pokażę, ale po prostu jest kamienna tablica.
You know, if you've got the aptitude, there's a tranquility in magic, don't you think?
I dostaliśmy to zadanie potwierdzone.
It's simply energy to be harnessed by those with the will and knowledge to do so.
Dobrze.
Farengar!
Remember, you're my best
To będzie na tyle w tym odcinku. Ja jeszcze sobie ubiorę zbroję nową.
weapon you have.
Oh yeah, motherfuckers.
Farengar, you need to come at once. A dragon's been sighted nearby.
Podoba mi się. Jest taki w stylu, jest taka w stylu najemnika.
You should come too.
A ja lubię najemników.
A dragon.
Oh yeah. I towarzyszy.
How exciting. Where was it seen?
<laughs> Dobrze.
What was it doing?
To by było wszystko w tym odcinku.
I take this definitely seriously if the dragon decides to attack Whiterun.
Pokazałem wam, jak dojść do Białej Grani, ale to w ogóle sami będziecie wiedzieli.
Let's go.
They say Helgen got hit by a dragon.
Podstawowe misje u towarzyszy i
When those horrors comes here, be ready.
wątek główny. Troszkę zaczęliśmy, ale nie będziemy od razu tak, że tak powiem, jechać cały czas wątku głównego, bo ja jestem, jak już powiedziałem, typem człowieka, który lubi sobie zrobić najpierw boczne wątki, a powoli, powoli, naprawdę powoli robić wątki, robić główny wątek. A więc do zobaczenia, towarzysze, ahoj!